Dzisiaj chciałem opowiedzieć o mężu Bożym, Jacku, i o pewnej straszliwej burzy. Otóż dawno, dawno temu na wzgórzu, w klasztorze mieszkał mąż. Wszyscy mówili mąż Boży o imieniu Jacek. Chodził w białej szacie. A u podnóża tej góry, na której znajdował się klasztor, mieszkał pewien gospodarz, bardzo dobry gospodarz i nosił imię Stanisław. Chodził po swoich polach obsianych, które wzrastały i był bardzo zadowolony, nasłuchując, jak zboże rosło, rosło, rosło. Wiatr kołysał łany zbóż. Słońce świeciło, Stanisław zacierał ręce i często spotykając się z mężem Bożym, Jackiem, mówił: ho, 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 Jacku, mężu Boży, jak będą wspaniałe żniwa, pobuduję nowe spichlerze, bo nie wiem, czy przy tak wspaniałych żniwach zmieści mi się wszystko ziarno. A mąż Boży Jacek mówił: o Stanisławie, o Stanisławie, bardzo skromnie trzeba postępować, bo nigdy nie wiemy, co może się wydarzyć. I tak jak mąż Boży Jacek powiedział, rzeczywiście nagle zmieniła się pogoda. Najpierw zaczyna się od wiatru i potem wiatr staje się coraz potężniejszy, aż wreszcie pojawiają się bardzo ciemne, granatowe chmury i na horyzoncie słychać grzmot. I nagle zrywa się potężna ulewa i pada deszcz, i wieje wiatr, i łany zbóż zostają połamane, zniszczone i położone przez tą potężną burzę. Wychodzi rano przed swój próg Stanisław, znakomity gospodarz, który tak zacierał ręce i mówił: pobuduję nowe spichlerze. Patrzy, patrzy, patrzy wszędzie, aż po horyzont, wszystko zboże położone.
Przez burzę, łapie się za głowę. Stanisław siada na progu swojego przepięknego drewnianego domu i zaczyna lamentować: oj, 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 oj. I nie może utulić się w bólu. Oj, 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 to koniec, to koniec, to koniec, oj, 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 nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma sensu. I coraz bardziej zapada się w ciemnej rozpaczy gospodarz Stanisław, ale w jego domu drewnianym pod podłogą mieszkały dwie małe myszki, Pixie i Dixie. Pixie, Pixie, Dixie, Dixie, Pixie, Pixie, Dixie, Dixie. I kiedy tylko usłyszały lamentującego gospodarza Stanisława, oj, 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 Pixie mówi: ktoś lamentuje, ktoś lamentuje, ktoś lamentuje, ktoś lamentuje. Podeszły po cichutku pod próg, posłuchały i Pixie powiedział: o, gospodarz Stanisław, gospodarz Stanisław, czarna rozpacz, czarna rozpacz. A Pixie Dixie mówi: musimy biegnąć, musimy biegnąć do męża Bożego, do Jacka, na górę, na górę, na górę, na górę, żeby przyszedł coś zrobić, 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 przecież są przyjaciółmi, są przyjaciółmi, są przyjaciółmi. I pobiegły myszki, co tchu w płucach. Szybko, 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 żeby czarna rozpacz, żeby czarna rozpacz, żeby czarna rozpacz nie zwyciężyła. Pod górę, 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 pod górę. I przybiegły, przybiegły, ledwo im starczało tchu i znalazły się obok męża Bożego Jacka, który przechadzał się z różańcem w dłoni i po potężnej burzy, która powalała drzewa, ogołacała lasy, odmawiał spokojnie różaniec. Nagle poczuł, jak u dołu jego białej szaty ktoś go szarpie. Spojrzał i zobaczył dwie małe myszki. I zapytał: o, co tutaj robicie, Pixie Dixie, bo oni już się znali, nie jeden raz bywali w trudnych sytuacjach. I wtedy Pixie i Dixie mówią: no właśnie, właśnie, może, może Boże, Jacku, tam gospodarz Stanisław, wszystko pobite, wszystko pobite, musisz koniecznie, musisz koniecznie wsiąść na osiołka i jechać w dół, w dół, w dół. I tak mu to tłumaczyły, że chociaż co drugie słowo było przerywane, ponieważ tchu w płucach brakowało, Mąż Boży Jacek zrozumiał, że jego przyjaciel Stanisław, który chciał pobudować nowe spichlerze, żeby zmieścić ziarno, znalazł się w czarnej rozpaczy, bo burza pobiła wszystko zboże. I od razu mąż Boży powiedział: dziękuję wam, dziękuję Pixie Dixie, biegnę dosiodłać osiołka. I zawołał z daleka: Gamracy, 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 tu sam bywaj, musimy spieszyć na pomoc przyjacielowi naszemu Stanisławowi. A wtedy Gamracy wydał swój osiołkowy głos: eo, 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 eo. I przybiegł ile tchu w płucach. Mąż Boży wskoczył na osiołka i powiedział: co tchu w płucach, na dół! I ruszyli dudum, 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 dudum. Na zakrętach musiał mocno trzymać się grzywy osiołkowej, ponieważ Gamracy ostro wchodził w zakręty i w wiraże. Prawie jak samochód dzisiejszy. I tak zbiegali, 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 jak się mówi, na łeb, na szyję, że znaleźli się niedaleko chaty, przepięknej chaty gospodarza Stanisława. Z daleka zobaczył Jacek, ponieważ Gamracy już wyhamował trochę swój krok, jak potężne szkody wyrządziła burza. Wszystkie zboża były położone, wszystko. I wtedy zsiadł mąż Boży z osiołka Gamracego i powiedział: poczekaj tu, Gamraceńku, na mnie, poczekaj, bo sprawa jest bardzo, bardzo poważna. Na to Gamracy ze zrozumieniem osiołkowym powiedział: eo, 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 poczekam, eo, poczekam, eo, poczekam, eo. I mąż Boży bardzo cicho, z różańcem w dłoni, odmawiając: zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z tobą, zbliżał się do chaty, przepięknej drewnianej chaty gospodarza Stanisława, przyjaciela swojego. Im był bliżej, tym bardziej słyszał lament: oj, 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 oj. I tak cichutko szedł, że mąż Boży Stanisław znalazł się, mąż Boży Jacek znalazł się obok gospodarza Stanisława, także ten, lamentując i trzymając się za głowę, nie zorientował się, że obok niego ktoś stoi. I przysiadł się po cichutku mąż Boży Jacek obok Stanisława i nasłuchiwał, a ten ciągle oj, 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 oj. Jacek nasłuchiwał, nasłuchiwał, nasłuchiwał i w pewnym momencie podjął tą lamentową nutę i też zaczął śpiewać ze Stanisławem, przyjacielem swoim. Oj, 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 oj. I tak śpiewali oj, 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 oj. Oj, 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 ale Stanisław wciąż nie słyszał i nie widział i nie odczuwał, że obok niego siedzi jego przyjaciel, mąż Boży Jacek. A mąż Boży Jacek w pewnym momencie zmienił delikatnie śpiew lamentacji. Śpiewał oj, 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 ale w pewnym momencie zaczął śpiewać Jezu, Jezu, Jezu. Stanisław oj, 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 a mąż Boży Jacek Jezu, Jezu, Jezu. I nagle Stanisław w czarnej rozpaczy usłyszał, że ktoś obok niego śpiewa tak samo, a zupełnie inaczej. Jezu, Jezu, Jezu. I wtedy spojrzał i zobaczył męża Bożego, Jacka, przyjaciela swojego. I nagle spojrzał na pobite łany zbóż i zobaczył coś zupełnie przedziwnego. Im bardziej Jacek śpiewał Jezu, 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 tym bardziej zboża powoli wstawały. Jezu, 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 Jezu. I nagle Stanisław zrozumiał i też zaczął śpiewać razem z mężem Bożym, Jackiem. Jezu, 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 a zboża wstawały, wstawały, wstawały i odpowiadały mężowi Bożemu Jackowi i gospodarzowi Stanisławowi swoim szumem Jezu, Jezu, Jezu. I potem wszyscy opowiadali, że był to największy cud dokonany przez męża Bożego Jacka dla przyjaciela swojego Stanisława. Jezu, Jezu, Jezu. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za obejrzenie tego filmu i zapraszamy do ja nigdy nie umiem wypowiedzieć tego słowa, ale zapiszcie się na nasz kanał Dominikanie Poznań YouTube.